Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dziś kolejny filmik z popami, chociaż też bardziej też może to będzie taka kolekcja filmowa. Tak jak widzicie, jest tu już zapowiedź, czyli to będzie kolekcja Alfreda Hitchcocka, arcydzieła mistrza. Wiem, straszna starość, wiele osób na pewno nie zna, młodzież to już w ogóle. No, ciężko jest teraz przebrnąć przez niektóre te filmy młodym ludziom przeznaczone, przyzwyczajonym do tej papki takiej, gdzie dzieje się wszystko bardzo szybko i bardzo dynamicznie. Wszystko musi być podane jak na talerzu. Nie, niekoniecznie trzeba pomyśleć, żeby, żeby coś zrozumieć. Dobra, ale zacznijmy od początku. Długo zastanawiałem się, czy zrobić te figurki pojedynczo, czy zrobić to razem. No nie wiem, spróbuję może taki, taki, taki zbiorczy filmik, a gdy będziecie chcieli, to, to w, w, może bardziej szczegółowo zrobię, chociaż nie wiem, czy ktoś się odezwie. Proszę, tak wygląda taka edycja kolekcjonerska filmów Blu-ray. Jest to polska edycja, gdzie mamy pięć filmów. Mamy Człowiek, który wiedział za dużo, Okno na podwórze, Psychozę, Ptaki i Zawrót głowy. Takie pięć filmów dostajemy w polskim wydaniu. I tutaj takie bardzo fajne porównanie, jak traktowało się, czy traktowało się, bo nawet w tej chwili jest to jeszcze gorzej, zagranicznych widzów i polskich kolekcjonerów. Tutaj dostajemy po prostu pięć, pięć pudełek, pięć pudełek zwykłych Blu-ray w kartoniku. No i to wszystko. A tak wygląda wydanie zagraniczne. Kolekcja arcydzieł mistrza, proszę bardzo. Zajmuje nawet mniej miejsca, ale dostajemy za to czternaście filmów. Nie pięć, tylko czternaście i to w pięknym jeszcze wydaniu w sztywnym boksie i w takim, w takim rozkładanym digipaku, gdzie, gdzie po kolei możemy sobie otworzyć każdy film z, ze swoim mini plakatem. Proszę, zobaczcie, jak to jest wszystko super wydane. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak, jak traktowani byli klienci zagraniczni, a jak polscy. Zresztą przy wielu kolekcjonerkach filmowych można to zobaczyć. U nas praktycznie one już nie istnieją, takie wydania kolekcjonerskie, ale nawet kiedyś byliśmy traktowani mocno, mocno tak po macoszemu. Proszę, te czternaście filmów jest naprawdę super to wydanie i, i cieszę się, że je kupiłem, mimo że oczywiście tutaj nie ma żadnego filmu z polską wersją językową, ale cieszy mnie to bardzo. Dobra, przejdźmy teraz do naszych, do naszych ulubieńców, czyli popów. Pierwszy będzie oczywiście mistrz, czyli Alfred, Alfred Hitchcock. Proszę, takie jest, jest wydanie tej figurki.
Jest to jako Pop Movies i jako reżyserzy tutaj u góry. Z tyłu mamy takie piękne, piękne zdjęcie Alfreda jak z klapsem z psychozy. I oczywiście dostajemy tą figurkę w wersji czarno-białej. O, moje się coś tutaj, czym się tu ubrudziłem, nie wiem czym i kiedy, ale dobra. Wyczyszczę ją, proszę. Tak, tak wygląda Alfred w tym wydaniu, proszę. O, no, ta, ta opadająca bródka, to wszystko jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajnie wykonana figurka i oddaje e, no, mistrza na pewno w stu procentach. I, i coś chciałem powiedzieć. Aha, filmy, no o filmach już nie będę mówił. Fajny Hitchcock też z Hopkinsem. E, każdy, każdy fan sobie jakiś swój ulubiony film Alfreda wybierze. E, drugą figurką, którą e, posiadam, to jest figurka Normana Batesa z Psychozy. Proszę. Tak się prezentuje ten przystojniak w peruczce i z nożem. Dla każdego, kto oglądał, no to jest to wszystko, wszystko wiadomo, dlaczego on tak wygląda. Proszę, ten zakrwawiony nóż i ta sukieneczka. O, tak wygląda. On jest też w drugiej wersji takiej czarno-białej, czyli pasującej do Alfreda. Ja jej nie posiadam. Posiadam wersję kolorową, ale teraz z czasem pasującą bardziej do nowych figurek, bo teraz będziemy mieli prezentację nowych figurek. Funko wypuściło trzy nowe figurki. Nie wiem w jakiej kolejności, no może zaczniemy po prostu po kolei. Trzy nowe figurki z serii Moves i to jest Północ, Północny Zachód, czyli Roger Thornhill. O, tak się prezentuje pudełeczko. Z przodu jest tytuł. No one niestety każda jest inna, ale no te, te okładki z tyłu jak gdyby oddają nam to, co oglądamy. Tutaj przy tej figurce brakuje mi, ona by się fajnie nadawała na okładkę, gdyby zrobić tam w tle taki właśnie mały dwupłatowy samolot, który sobie gdzieś tam, gdzieś tam leci i wtedy, wtedy byłoby to takie w całości, no bo ta, ta figurka jak gdyby jest scenką, gdzie Roger ucieka przed takim dwupłatowcem na polu. Tutaj mamy tą taką dynamiczną figurkę w biegu. Szkoda chyba, że z tą, z tyłu, z tym, z tym, z tym uchwytem, o tak zrobiona ona jest.
Patrzcie sobie. A wolałbym chyba, żeby była normalnie po prostu przymocowana do tej podstawki, a nie miała tej, tego, tego mocowania, no ale trudno. Fajnie oddany ten krawacik w ruchu i to, że on jest taki przybrudzony, nie wiem, czy będzie to dobrze widać, tu jest taki brązowy i na koszuli, i na spodniach, i z jednej, i z drugiej strony, i w takim rzeczywiście dynamicznej pozie, gdy sobie biegnie w tym eleganckim garniturku, te przymrużone oczy. Także to jest, to jest figurka z północ, północny zachód. Dobrze, czyli nasza. I teraz druga figurka z nowej serii. Jest to Jeff Jeffries, Jeffries, yes, z Okna na podwórze. E, tutaj fajnie, fajna scenka, fajna scenka z filmu. I tutaj jest Jeff. Jeff jest, tak jak wiadomo, jak wszyscy ci, którzy oglądali, jest po prostu na wózku, ale on nie jest, on nie jest inwalidą, on ma po prostu złamaną nogę i ma ten wózek, żeby po prostu łatwiej było mu się poruszać e, po mieszkaniu, chociaż no nie do końca tak to chyba teraz jest, że jak masz złamaną nogę, to jeździsz na wózku po prostu, dostajesz kulę i ortezę czy jakiś gips i... Ale no, kiedyś były trochę inne czasy, więc jest na takim fajnym wózku i w dłoni trzyma, w dłoniach trzyma taki aparat z wielkim, z wielkim obiektywem, teleobiektywem. Tutaj na nodze też ma e, tak fajnie napisane L B J. L J B Jeffries, czyli swoje nazwisko. O, tak. E, no i ten wielki aparat. E, nawet z troszkę takim e, odbiciem się w tym obiektywie, także to oddaje fajnie, że to jest rzeczywiście aparat fotograficzny, te takie e, mocno skupione, skupiona mina, te, te zmarszczki na czole. E, no ten wózeczek jest taki trochę mało dopracowany, jest naprawdę prosto zrobiony, te kółka, kółka są dosyć mocno uproszczone, a nawet nie spoglądałem, jakiej produkcji są te figurki, już patrzymy. E, made in China, czyli jak gdyby tu się nam chyba rozwiązało, rozwiązało to, to nasze, ta, ta moja, ta moja <laughs> taka spiskowa teoria, że te w Chinach są trochę gorzej wykonane niż te w Wietnamie. No i to się chyba sprawdza. Ale figurka bardzo fajna, cieszę się, że ją mam. I jest to następna figurka do kolekcji. A teraz e, ostatnia, trzecia figurka, czyli jest to Melanie Daniels. Melanie Daniels, tak wygląda Melanie Daniels. I jest to figurka z filmu Ptaki.
E, tutaj mamy taki mały smaczek na... Czasami gdzieś tam Funko robi takie ukryte smaczki na tych e, zamknięciach. O, wielu, wielu z Was nigdy nie, otw- nie otworzyło i nie otworzy tej figurki, albo dla bezpieczeństwa od, otwiera od dołu. Nie dla bezpieczeństwa, tylko żeby nie, nie było śladów tego otwierania. To już dla mnie jest zupełnie psychozą, że ktoś sprawdza, czy tutaj ten, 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 ten kartonik był pognieciony, ale mamy tutaj takiego fajnego, fajnego Alfreda, o, z ptakiem na ramieniu, także jest to taki smaczek do tej figurki. A, a sama figurka prezentuje się w ten sposób, proszę. Melanie z ptakami i tutaj jest to bardzo fajnie zrobione dwa takie ptaszki. E, chyba gdzieś tam z jakimiś księżniczkami Disneya były ptaszki, a nie wiem, czy aż tak, aż tak szczegółowe. Te trochę bardziej przypominają sowy. Aha, one mają pewnie też powiększone te główki, żeby były takie bardziej popowe, czyli nie są takimi e, krukowatymi jak, jak w e, filmie, czyli tu, tu, tu Funko rzeczywiście zrobiło fajną, dobrą robotę, bo one też są popowe, mają takie większe oczka i takie większe główki, jak właśnie popowe ptaki. Dobra, Melanie jest taka zakrwawiona, ma takie ślady od, od ptaków. Piękny, piękny żakiecik, czy jak to tam się nazywa, zielony, taki, taki ostry kolor. No naprawdę fajna też figureczka. I dobra, zabieramy to. Postaramy się teraz ustawić całą tą ekipę, ekipę popów, żebyśmy mieli tutaj wszystkich, wszystkich czterech bohaterów naszego, naszego Alfreda, proszę. O, może damy go tutaj do przodu, żeby był bardziej. O. I tak, tak tutaj, tak się prezentują te popki razem. Dobrze. No, mam nadzieję, że podobała Wam się ta prezentacja kolekcji Alfreda Hitchcocka. Jeżeli byście bardzo chcieli, mam jeszcze, bo nie pamiętam, czy robiłem to dla, dla fanów filmu, gdybyście bardzo chcieli, mam takie piękne jeszcze wydanie kolekcji Hitchcocka. Jest to naprawdę mega hiper wydanie w takiej edycji kolekcjonerskiej z gadżetami, z, z plakatami, z mini plakatami, z różnymi takimi, takimi dodatkami. Tutaj jest taka fajna... O, o, czekajcie, czekajcie, spróbuję to zdjąć. Może tak. Nie, dobra, nie będę w tej chwili tego, tego ściągał, ale jest to naprawdę, naprawdę fajne wydanie Alfreda i mam nadzieję, że że mm, też będziecie chcieli, żebym zrobił filmik z tym, z tym wydaniem, ale na dziś kończymy z tą piątką. No może uda się kiedyś trafić tego, tego Normana, Normana w wersji, w wersji czarno-białej. Na tą chwilę jest to pięć figurek i bardzo się cieszę, że zasiliły moją filmową kolekcję retro od Funko Pop. Trzymajcie się, oczywiście dziękuję wszystkim widzom, e, wszystkim subskrybentom, nowym widzom, tym także, którzy nie oglądają, nie mają subskrypcji, e, nie mają konta na YouTubie. Szkoda, bo wtedy nie możecie, nie możecie polubiać, nie możecie dodawać filmów do ulubionych e, i gdzieś to wpływa też na, na słabsze, słabsze notowania mojego kanału, ale mam nadzieję, że to się z czasem też zmieni i cały czas walczę tutaj o, o uwagę i tego widza, który akurat chciałby coś takiego oglądać. Trzymajcie się i do następnego. Hej!